Masz w sądzie sprawę frankową i dostałeś postanowienie o skierowaniu sprawy na mediację? W tym odcinku filmu opowiem, co to dla Ciebie oznacza. W ostatnich miesiącach dwudziesty ósmy Wydział Cywilny Sądu Okręgowego w Warszawie, czyli tak zwany Wydział Frankowy, a za nim również inne sądy, zaczęły kierować sprawy na mediację. W jednym z poprzednich odcinków w ramach tej serii opowiadałem już o tym, jak wygląda zawarcie ugody w sprawach, kiedy sprawa jest już w sądzie. Warto obejrzeć ten odcinek, ale teraz skupmy się nad tym, co dzieje się w sytuacji, kiedy to sąd kieruje tę sprawę na mediację. Kiedy dostaniemy postanowienie o skierowaniu sprawy na mediację, możemy w terminie siedmiu dni złożyć sprzeciw od tego postanowienia. Może go złożyć zarówno strona, powód, kredytobiorca, jak i pozwany bank. Jeżeli sprzeciw taki złoży którakolwiek ze stron, to do takich mediacji nie dojdzie. Niestety, obowiązkowe będzie stawiennictwo na tak zwanym spotkaniu informacyjnym. Podczas spotkania informacyjnego zobaczymy się z mediatorem, pełnomocnikiem banku i podczas tego spotkania będzie obecny również wasz pełnomocnik. Jeżeli strona nie pojawiłaby się na spotkaniu informacyjnym, to sąd może obciążyć ją kosztami mediacji. Jeśli jednak chcemy spróbować mediacji z bankiem i podczas spotkania informacyjnego okaże się, że bank również nie wniósł sprzeciwu od mediacji, to możemy przejść do przedstawienia swoich konkretnych żądań. Kiedy podczas mediacji dojdzie do negocjacji ugodowych, a sama ugoda nie zostanie podpisana, na przykład z uwagi na to, że propozycja banku dalece odbiegała od żądań kredytobiorcy, to kredytobiorca i bank będą i tak musiały pokryć koszty mediacji, które w zależności od wartości przedmiotu sporu mogą wynosić nawet dwa tysiące złotych netto. W sprawach frankowych kwota ta jest dzielona na obie strony, co oznacza, że przy uwzględnieniu podatku V A T kredytobiorca za taką mediację będzie musiał zapłacić dodatkowo tysiąc dwieście trzydzieści złotych. Jeśli wcześniej bank dał konkretną propozycję ugody i jesteśmy w stanie ją zaakceptować, to warto skorzystać z tej ścieżki mediacji. Korzystają one z tak zwanej szybkiej ścieżki, to znaczy ugoda, która została wtedy podpisana w oddziale banku lub w sposób korespondencyjny, trafia do sądu i jest w szybkim tempie przez ten sąd zatwierdzana. Podsumowując, stworzony został system, który miał przyspieszyć i usprawnić działania w sprawach frankowych. W praktyce jednak okazało się, że banki w większości tych spraw składają sprzeciwy i do samych mediacji ostatecznie nie dochodzi. Niestety z uwagi na koszty obowiązkowe jest stawiennictwo strony na spotkaniu informacyjnym, z którego tak naprawdę nic nie wynika i można byłoby załatwić je mailem. Z drugiej strony, Jeśli zarówno kredytobiorca i bank mają swoje propozycje ugody, chcą się porozumieć i nie złożą sprzeciwu od mediacji, to i tak z uwagi na bardzo krótki czas oczekiwania pomiędzy wyznaczeniem terminu mediacji a faktycznie tym terminem mediacji, o samej propozycji ugody dowiadujemy się dopiero podczas spotkania informacyjnego. Wtedy, kiedy okaże się, że propozycja ugody ze strony banku nie jest dla kredytobiorcy korzystna, to i tak będzie musiał on ponieść opłatę, nawet w sytuacji, jeżeli do zawarcia takiej ugody nie dojdzie. Przed decyzją o przystąpieniu do mediacji należy policzyć, jaka kwota należałaby się kredytobiorcy w przypadku wygrania sprawy po uwzględnieniu odsetek i kosztów procesu. I dopiero wtedy, znając tę kwotę, można podjąć świadomą decyzję co do dalszych negocjacji. Zachęcam do obejrzenia moich wcześniejszych filmów na temat ugód i do zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia.